Siema, siema, drodzy widzowie, dzisiaj będziemy eksplorowali te ciemne i tajne pokoje. Możemy znaleźć CP, czyli Cheese Pizza. Może ludzie, którzy są na internecie, zrozumieją, o co chodzi. Możemy znaleźć mefedron. Mefedron, tak. Oj, mamy tego downa też.
Nienawidzę swojego życia.
Ej, miałeś go nie wyzywać.
Ja też.
No, mówiłeś, że...
Ale to było tylko dla żartu, to było tylko pod content. Mamy tego femboya, tak, no.
Aha, czyli że...
To było tylko pod content.
No tak, mamy dwójkę femboyów i jednego dziecko z Downem, albo z ADHD, już
Idziemy.
Nie.
zapomniałem.
Tak, ćpuna. O dobrze, dobrze, drodzy widzowie, witajcie w mojej nowej posesji.
O.
Dzisiaj to jest za hajs z YouTube'a. Dzisiaj będziemy produkowali własną metamfetaminę w piwnicy bez wiedzy mojej mamy prank gone wrong. Włącz to pierdzie... O, już.
O, łóżko!
O, Styx. O,
O,
Ej, ej! Nagrywaj to, bo mi że ja nie nagrywałem. Okej, teraz nagrywam, zapomniałem kliknąć rozpocznij nagrywanie.
Serio?
Okej.
Ty...
No to nie kiedyś.
Jezus Maria, już 3,5 minuty nagrania.
Dobra, nieważne, to się wytnie. Okej, drodzy widzowie, dzisiaj będę skakał z mostu dla wyświetleń.
Dawaj, Marek, to się kameruje!
Oj, muszę wyjechać do szpitala. Drodzy widzowie, dzisiaj sprzedajemy wielką posesję za 5 zł na OLX. Prank, znaczy nie prank, ponieważ ja się stąd wyprowadzam, to gówno jest nawiedzone, idę po strzelbę. Jeśli ta strzelba nie będzie miała naboi, a przynajmniej 4, to sobie strzelam.
Ej, bo znalazłem garaż.
Słucham?
Znalazłem garaż.
Aha, okej.
A, okej, chodź, już teraz.
O, znalazłem klucz. O, do basement, dobra.
O, wiem, gdzie jest piwnica, wiem, gdzie jest piwnica.
Ja też wiem, gdzie jest piwnica. Tutaj, o.
No chodź, chodź, o tak. Dobra, Stefan idzie pierwszy, bo jest nowy na kanale i się nic nie odzywa, robi nam mało kontentu, a więc daj nam content.
Dobra, pewna osobę jeszcze do pokoju.
Wiesz co, nie, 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 chodźmy na górę.
O, o!
O, siema Henryk.
O, a... Ciekawe, ciekawe.
To był Henryk generalnie.
Czy ja mówiłem, że ten...
To był mój dziadek Henryk generalnie.
A, spalił, twój dziadek się spalił? Okej.
Tak.
Ja zaparzę kawę, chodźcie do kuchni, chce ktoś kawę? Herbatę?
Ja chcę herbatę.
Mam domu...
Ja też chcę herbatę, ja Brytyjczyk jestem.
Okej. A, okej, mogę dodać mleko z krowy domowej produkcji. Krowa jest w piwnicy.
Nie, nie.
To był dziadek Henryk.
Nie, ja wiem, że mamy w naszej ekipie dwie dziewczyny, <clears throat> ale nie. Może tutaj coś jest.
No co?
Kurde, się czuję jak Spider-Man.
No to jest mój schowek, nie pytaj się, co w nim robię.
Ja wiem, ja już widziałem tą takie dziwne podłużne różowe.
O.
O, ej, tu się zamknęło. Ej, łazie... <laughs> Ej, co się stało?
Demon przyszedł!
Czarna Mary! A, wykopałem drzwi ze stresu. Ej.
No.
O, patrz, jesteśmy na strychu. Dobra, drodzy. O nie, o, patrz! R34. Oj, patrz, martwe ciało w lodówce. Nie chcesz tego zagrać?
Serio?
Content.
O. O. No.
Okej, uwaga, możemy tego nie przeżyć.
O, tutaj się otworzyło. Aha, okej, tu były dwie bramy i tu się coś otworzyło. O co to jest?
Save.
Wiecie, co mi się wydaje, że tego nie przeżyjemy, bo słyszę starego pijanego. On przyszedł z pasem z tym, że nas ukaże, zamieni nas w filmik BDSM. No, jesteśmy już w filmiku BDSM.
Chyba.
Nic nas nie ocali. Przygotujcie się! Przygotujcie się na ból!
Ej, rozumiem jak to działa.
No.
Jak?
Muszę znaleźć odpowiednią kombinację.
O! Szybko! Szybko!
Ej, ale to nie da rady, to za dużo czasu zajmuje. O kurde, laga mam.
Proszę cię! Proszę cię! Nie chcę być w filmiku BDSM! Proszę cię! To nie jest na mojej liście marzeń, to już... No to po nas, to po nas, to po nas.
Yep, we are dead.
Panie Boże!
No, I tam.
Ja nigdy nie chciałem być w filmiku BDSM. Uciekaj!
A tam mieliśmy uciekać.
Uciekaj!
O kurde.
No tak, no właśnie, musimy otworzyć przejście i po prostu.
Rusz dupę! O, nie chcę, nie będę w filmiku BDSM. Nie! A, tak, okej, tak to działa. Wszystko tylko nie filmik BDSM. Wszystko tylko nie to. Wszystko tylko nie to.
Styx.
<laughs> Ja po prostu idę. Oj, dobra, drzwi nam się tam zamknęły przed ryjem, bo poszedłeś pierwszy.
Ej, co to za cheatowanie? Ej! Ale co to za noklipo...
O, to jest ta winda!
A co z safe'em?
Ale to jest...
A co z safe'em?
Ale to jest noklipowanie, to cheatowanie. Blazing Halo.
Stefan sam tak zrobił.
Panoki.
Dobra, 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 uciekamy, proszę was.
I podejrzewam, że
Dobrze, drodzy widzowie,
już chyba wiem, gdzie zdobędziemy kolejne kij generalnie. I pewnie to będą lochy właśnie.
może ja bym to klikał szybciej.
I on się zamknął w ostatniej chwili.
O!
Dobrze, dobrze widzowie, właśnie uniknęliśmy filmiku BDSM z tym gościem w roli głównej. Kurde, czemu my zawsze trafiamy...
O.
O, no widzę. O, jakaś kobieta tu jest. Czemu my zawsze trafiamy...
A, widziałem tą typiarę.
O Jezus, ale ona szpetna. O, ruszyła się.
My zawsze trafiamy do filmiku Bandage.
Nie, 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 no, nie, no.
Wiecie co, nie dziwię się, że ktoś się tam zamknął. Ona wygląda, jakby wróciła prosto z nieudanej jakiejś chemioterapii. Botoksu.
No to ja może pójdę do tej baby tam.
A co ona ci da? Co, nie wiem, przytulisz ją na pocieszenie?
Nie, będę czekać przy kolejnym wejściu.
Jakby się przytulił, to by się rozpadło. Ona wygląda, jakby wróciła z 1800.
Ona się rozpadnie w prochy.
Ona przeżyła
Ona jest blondynką, więc pewnie jest głupia.
Ona przeżyła 70 botoksów. Ja widzę cię, ty ją obserwujesz tutaj na tej kamerze.
Ja to samo widzę.
Powiedz, żeby dano w tej minucie.
Dobra, uciekamy szybko, szybko.
Będzie nie ma.
Szybko. O kurde, właśnie tak coś czułem.
A, wypuściliśmy. No nie, ona się śmieje, dopiero co mefedron przećpała. Właśnie wiecie, że właśnie wypuściliśmy jakąś narkomankę.
Musimy być w świetle, musimy być oświeceni.
Aha, i ona teraz będzie nas nawiedzać.
No wiecie.
Okej, tu coś jest.
O.
Nie zostawiajcie mnie.
To ona.
A, nie fajnie.
O nie.
Nie zostawiajcie mnie, proszę.
No tam coś stoi, ale jak mamy tam przejść? Może ten.
To jest ta baba. Stefan, ty idziesz pierwszy, bo jesteś...
No nie, no! Jak? Przecież jej tu nie było.
Kurwa,
Chcesz się bić? Chcesz się bić?
Zawal jej prawego sierpowego.
Pum! O!
To ona jest po mefedronie.
Ej, ej, panowie, chodźcie tu!
Prawie się powie od razu po...
Ej, panowie, otworzyłem wam przejście.
O, no dziękuję.
To jedno przejście.
Ej, wiecie, że nawet jeśli uda nam się... Wiecie, że teraz mamy ćpuna w domu? <laughs> Mamy ćpunkę mefedronu w domu. No tu idzie z tym. O nie, dopadła mnie.
Ale tu jest ciemno.
Ona wgryzła, ona dała mi mefedron prosto w żyły.
O nie! O nie, mnie też zagryzła.
Ja jestem w kiblu, co mam zrobić?
A mnie nie zagryzła, ale pewnie mnie za chwilę zagryzie.
Gdzie my mamy iść?
A, zagryzła mnie.
No cholera, no czemu my po prostu nie możemy jej zawalić prawego sierpowego? Tak byłoby prościej.
No ona po prostu lubi nam dawać narkotyki w żyłę.
<laughs> Żyję.
Kurwa.
Ej, chyba wiem, my chyba mamy to coś świecące klikać, to tutaj jest na oparciu. No!
O, o!
Dobra, już ogarniam.
O.
A, musimy zaświecać świeczki. Dobra, bo ona się boi światełka. Ona ma jakąś schizofrenię i się wydaje, że światło ten ją parzy, ona jest wampirem.
O!
Ona, o! Tak. Ej, dobra, wiecie, ej, mam tylko pytanie.
Powiem wam tyle, będziemy robić taki ala parkour, podejrzewam, bo jak patrzę na ten most, on był tak trochę zniszczony.
Ej, mam tylko pytanie, gdzie wy macie strzelbę w tym domu? Bo oficjalnie mamy ćpuna w tym domu, mamy dosłownie ostro... O,
Mogę iść pierwszy, jak iść pierwszy, chcę iść pierwszy. Bo nie, a nie, Styx,
Ale ja nagrywam!
ale ładnie.
gdzie...
Ale ja nagrywam i Blazing.
Jak zrobiłem? Ja, dlatego powiedziałem, żebyś ty jednak szedł pierwszy.
Mam pytanie, mam nadzieję, że mamy strzelbę w tym domu, bo w naszym domu oficjalnie zaległa się ćpunka mefedronu.
Nie, ona już się przestraszyła, bo za dużo świateł.
Ona...
I się...
No może ona, a wiesz, że ona może być w ścianach albo w piwnicy. O, słyszę warczenie.
Cicho bądź, to nie jest Ameryka. O, jakiś tutaj się powiesił wisielec.
<laughs> O. To jej mąż chyba. O, dużo tych wisielców, to cała wioska tutaj poszła. Wszyscy na kebaba.
Jesteśmy blisko. Jesteśmy blisko już.
Szczerze podoba mi się sceneria, nawet nie wiem, gdzie jesteśmy. Wiesz co? Wydaje mi się, że jednak jej się udało wbić tego trochę mefedronu w nas, tobie też się tak wydaje, Styx?
Nie wiem. No chyba za mocno się zahajowaliśmy.
Mówisz tam informację.
O, dobra, można przez okno wejść.
O! Tak! Włamujemy się na prywatną posesję!
Tak.
Jupi!
Aha, a ja właśnie patrzyłem po oknie, a ja właśnie patrzyłem, po każdym oknie, czy może da się otworzyć coś w tym stylu.
Włamujemy się. Chciałem powiedzieć, że włamujemy się do domku w Himalajach prank.
Gon nie? No to mam nadzieję, że tu nie mieszka, nie wygląda na zamieszkałe.
O, dobra, dobra, wychodzimy.
Idziemy zgłosić reklamację mefedronu, bo tutaj jest... Czemu to jest szpital jakiś cały w środku?
Powiem.
O!
O.
A myślałem, że będziemy spierdalać, a to po prostu cutscenka jest.
Aha, czyli mi ten cały czas
O nie, jadą po nas.
A nie, jednak będziemy spierdalać.
jest...
Blazing, jadą po nas. Policja po nas jedzie.
Nie, tylko nie to!
Zbliża się. Zbliża się.
Uciekaj!
Nie, nie, nie.
Uciekaj! O, panie doktorze, przeszyjcie mi moją lewą kulkę z powrotem. W Wietnamie mi ją rozerwali już 5 razy. Nie chcę znowu bez niej być.